Dzień dobry. Czy wiesz, czego chcesz? Taki jest temat naszego dzisiejszego spotkania. Ja się z tym tematem spotykam bardzo często, pracując nad świadomą zmianą u różnych osób. Nad świadomą zmianą. Bo ta zmiana jest prowadzona świadomie przez każdego uczestnika. To jest świadomy wybór. Dotyczy tego, czego chce, jak chce, żeby wyglądało jego życie, jak chce je wieść, jaki chce mieć dom, jakie chce mieć relacje, jaki chce mieć stan posiadania. W różnych kwestiach, które dotyczą nas w życiu. I bardzo często stykam się właśnie z takim tematem, nie wiem, czego chcę. Nawet wysnułam na ten temat swoje własne wnioski, jak to powstaje. Otóż ja uważam, że nie wiesz, czego chcesz, jest sugestią hipnotyczną wmawianą dziecku bardzo wcześnie. Wmawianą dziecku bardzo wcześnie po to właśnie, żeby nie wiedziało, czego chce. Bo gdy nie wie, czego chce, gdy jest dzieckiem, gdy jest nastolatkiem i gdy jest dorosłą osobą, to ta osoba, która wmontowała jej tę sugestię hipnotyczną, decyduje za nią. Po to to jest. Po to to jest montowane, nie wiesz, czego chcesz, żeby ktoś przejął za nas decyzję. Więc jeżeli chcesz się od tego uwolnić, od nie wiesz, czego chcesz, jeżeli ciebie to dotyczy w jakimkolwiek stopniu, jeżeli stosujesz to wobec siebie, jeżeli stosujesz to wobec innych osób, dorosłych, lub jeżeli stosujesz to wobec dzieci, to możesz, uświadamiając to sobie, że to tak działa, działa po to, żeby przejąć władzę nad cudzymi decyzjami, a właściwie w głębi jest zazdrość, że człowiek może, dziecko lub nastolatek może sam decydować o sobie i wyrwać się z tego, co się nazywa władzą rodzicielską, bo przecież władza rodzicielska to nie jest miłość rodzicielska, to jest władza rodzicielska. Zupełnie co innego. W związku z tym, jeżeli chciałabyś lub chciałbyś się od tego uwolnić, od nie wiesz, czego chcesz, to ja ci proponuję bardzo proste podejście do tej sytuacji.
Mianowicie, jeżeli to ci gdzieś gra, rezonuje, nie wiesz, czego chcesz, to zamknij oczy i zobacz, gdzie to jest, to nie wiesz, czego chcesz i nadaj temu jakiś symbol. Po prostu zobacz taką sytuację symboliczną. Jak ktoś nie wie, czego chce, jak takie coś wygląda. To może wyglądać jak przedmiot, to może wyglądać jak dziecko, to może wyglądać jak człowiek, to może różnie wyglądać. Nie ma to znaczenia, jak to wygląda. Chodzi o nadanie symbolu tej informacji, nie wiesz, czego chcesz. I gdy masz nadany symbol tej informacji, nie wiesz, czego chcesz, to od tego momentu możesz się od tego zacząć uwalniać. Czyli ten symbol z pamięci ciała, gdziekolwiek on jest, wyciągać i wyrzucać po swojej lewej stronie, troszkę przed sobą, żeby to było dobrze widoczne, <clears throat> na biały obrus czystych intencji. Po to stworzyłam takie narzędzie, przepraszam, do pracy z samym sobą, jak biały obrus czystych intencji, żeby było widać informację. I wyciągaj te symbole, nie wiesz, czego chcesz, nie wiem, czego chcę, i wyrzucaj je na ten biały obrus. I wyrzucaj je na ten biały obrus, gdzie jeszcze to masz, gdzie jeszcze to masz, gdzie jeszcze to masz, wyrzucaj je na biały obrus. To jest w różnych, to się, taka informacja sadowi się w różnych częściach ciała i blokuje dopływ energii do tych części ciała. Rozumiesz, co ja mówię? Blokuje dopływ energii do tych części ciała. Więc uwalniaj się od tego, nie wiesz, czego chcesz, wyrzucaj to na ten biały obrus, aż osiągniesz rezultat taki, że 100% tej informacji znajdzie się na tym białym obrusie, a ty będziesz wiedzieć, że 100% informacji jest na tym białym obrusie i że ty jesteś człowiekiem wolnym od tego, nie wiesz, czego chcesz. I jeżeli ja ci powiem, nie wiesz, czego chcesz, lub ktokolwiek ci powie, nie wiesz, czego chcesz, to w ogóle na to nie reagujesz lub reagujesz ze śmiechem. Rozumiesz? Bo jest to absurd. Przestała sugestia hipnotyczna wmontowana ci w dzieciństwie działać w jakikolwiek sposób na twoje życie, w związku z czym możesz się zorientować, co dzięki temu uwolnieniu się od sugestii nie wiesz, czego chcesz, co odzyskałaś lub odzyskałeś i co z tego masz. Co odzyskałaś, to są zawsze duże wartości pod spodem. Wartości intelektualne, wartości emocjonalne, wartości duchowe. Więc jeżeli chcesz, to ja cię bardzo zachęcam, uwolnij się od tego typu ograniczenia, które brzmiało, a ty nie wiesz, czego chcesz, abyś od dzisiaj wiedziała lub wiedział.
Czego naprawdę chcesz, bo to jest święte. Bo jeżeli ty wiesz, czego chcesz, to możesz to wprowadzić w życie. I na tym polega luksus i cudo tej metody. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za udział w naszym spotkaniu. Bardzo się serdecznie proszę o komentarze i bardzo się serdecznie proszę o takie tam są znaczki, żebyś mogła podlajkować, mógł podlajkować, żeby się to rozpowszechniało. Bardzo Ci serdecznie dziękuję.